Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Dobry wieczór, dożynki zbliżają się wielkimi krokami i długi sierpniowy weekend. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Szerzyn i Żurowej. Już w niedzielę siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na placu w centrum Żurowej dożynki gminy Szerzyny dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Żurowej. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Żurowej wiele atrakcji. Będzie się działo w Żurowej. Mszę świętą w intencji rolników w kościele parafialnym w Żurowej. Uroczystości dożynkowe, tradycyjny obrzęd dożynkowy i dzielenie się chlebem, przemówienia okolicznościowe, wyróżnienia dla rolników z gminy Szerzyny, prezentacje wieńców żniwnych i delegacji zgłoszonych do gminnego konkursu wieńca dożynkowego, ogłoszenie wyników konkursu wieńca dożynkowego, a o godzinie dwudziestej Gwiazda Wieczoru Sławomir i orkiestra O S P Żurowa, a także zabawa taneczna z zespołem Fantazja i wiele innych atrakcji. Będzie się działo! W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Szerzyn i Żurowej już w niedzielę siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na plac w centrum Żurowej do Żurowej. Szymon Konieczny, strona na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Życzę udanych dożynek.